Telewizja Skawina.
29 stycznia w Zelczynie odbyły się konsultacje w sprawie Gminnego Programu Rewitalizacji. Wcześniej została opracowana diagnoza społeczno-gospodarczo-przestrzenna sołectw, która pozwoliła określić zróżnicowanie wewnętrzne i wykazać obszary, które ze względu na wysokie nagromadzenie negatywnych zjawisk społecznych, gospodarczych czy przestrzennych powinny zostać objęte wsparciem. Gminny Program Rewitalizacji dla obszarów wiejskich gminy Skawina to dokument, który programuje proces rewitalizacji na tych obszarach gminy, na których stwierdzono największe nasilenie negatywnych zjawisk. Działania rewitalizacyjne zaplanowane na obszarach zdegradowanych, wskazanych w Gminnym Programie Rewitalizacji, mają szansę na uzyskanie zewnętrznego finansowania, m.in. z funduszy Unii Europejskiej.
Dlatego równocześnie z taką uchwałą, prawda, której wyznaczamy ten obszar, mówimy, że powołujemy ten komitet, żeby to był program państwa, żeby rozwiązywać państwa problemy. Dlatego tworzy się tak zwany komitet do spraw rewitalizacji, ale chodzi o to, żeby państwo monitorując jakby działania tego programu, zasiadali raz na jakiś czas do dyskusji, przypatrzyli się temu, co się wydarza, dlatego taki program, jak będzie państwo zasiadać do takiego stołu dyskusji, żeby popatrzeć, co się dzieje, na pewno zawsze to będzie poprzedzać jakaś analiza, jak jesteśmy z realizacją wskaźników, jakie projekty już są zrealizowane, jakie mają szanse, jakie są przeszkody. Ten komitet zacznie pracę właśnie już w trakcie prac nad programem rewitalizacji, czyli będzie go znał. Być może część z Państwa będzie w tym komitecie rewitalizacji.
Ważna jest dla Państwa taka informacja, że te procedury uchwalania prawdopodobnie się już skończą tak w połowie marca. I myślę, że wtedy będzie ogłoszenie na stronach Urzędu Gminy, że poszukuje się właśnie chętnych i jest nabór do tego komitetu. Jest to forum współpracy różnych grup, takie forum dialogu. Jest to jak najbardziej partycypacyjne narzędzie do tego, aby mieszkańcy, organizacje pozarządowe i inni interesariusze mogli pełnić taką funkcję doradczo-opiniotwórczą w zakresie rewitalizacji. Komitet reprezentuje mieszkańców obszarów wiejskich, interesariuszy, lokalne środowiska gospodarcze, naukowe, organizacje pozarządowe oraz inne grupy z gminy Skawina.
Czyli będą dwa komitety, jeden dla miasta, drugi dla obszarów wiejskich, tak?
Tak.
Uczestniczy komitet w opiniowaniu oraz przygotowaniu projektów uchwał Rady Miejskiej związanych z rewitalizacją. Czyli wszystko to, co jest rewitalizacja, to jest współpraca z Radą Miejską i burmistrzem tego komitetu.
Członków komitetu powołuje burmistrz miasta i gminy Skawina w drodze zarządzenia. I proszę zobaczyć, to będzie bardzo duże grono, bo nie mniej niż 15 i nie więcej niż 41 członków.
Zapisy są tak skonstruowane, że de facto ciężar jest przeniesiony na różnego rodzaju organizacje, albo na sołectwo, albo na rady. Więc jeżeli one będą chciały kogoś wyznaczyć, to burmistrz, jaki by nie był, tego nigdy nie zablokuje. Po prostu jeżeli Rada Sołecka uzna, że chce mieć reprezentanta, to ona go zgłasza i tyle, prawda? A ten zapis nie mniej, nie więcej jest po to taki elastyczny, żeby nie doszło do sytuacji, że na przykład nie ma zainteresowania i stoimy przed problemem, że coś trzeba na siłę wymyślić.
Nie więcej niż 4 radnych wskazanych przez Radę Miejską, jeden przedstawiciel wskazanego przez Radę Przedsiębiorczości, wskazany przez Radę Przedsiębiorczości i jeden wskazany przez Skawińską Radę Działalności Pożytku Publicznego. Mamy jeszcze nie więcej niż 5 mieszkańców terenów wiejskich gminy Skawina nie będących członkami stowarzyszeń i nie pracujących w jednostkach organizacyjnych gminy.
Pytanie od razu, czyli tu rozumiem, że tu się każdy chętny mieszkaniec zgłasza.
Tak.
Nie jest wskazywany przez nikogo, tylko po prostu...
Tak. Mamy jeszcze dwóch przedstawicieli środowiska naukowego i środowiska architektów oraz urbanistów.
Żeby zgłosić się do prac w komitecie, załącznikiem jest oświadczenie. W tym oświadczeniu on jakby deklaruje, że zamierza prowadzić.
Czyli za 2 lata jak nie prowadzi, to go wykluczycie, czy?
Nie, no dopóki jest w komitecie, jest kadencyjnie, to jest. Nie, no po prostu no, elementarne zasady zaufania społecznego.
I w przypadku zgłoszenia się większej ilości chętnych do członkostwa w komitecie, burmistrz miasta i gminy Skawina zorganizuje spotkanie, podczas którego składający deklarację wybiorą spośród siebie członków. Informacja o naborze tych członków będzie ogłoszona w biuletynie, prawda, informacji publicznej. Kadencja komitetu trwa do czasu zakończenia procesu rewitalizacji. W przypadku zgłoszenia się większej ilości chętnych do członkostwa w komitecie z zastrzeżeniem paragrafu 3 ustęp 2.
Paragraf 3. Tak, i tu się zatrzymajmy.
Nie mniej niż 15, nie więcej niż 41.
Ale ustęp drugi mówi o wszystkim. Komitet liczy nie mniej i są później podpunkty, czyli tak jakby to dotyczyło wszystkich podpunktów.
Czyli będzie 5 radnych, jeden musi odpaść. Będzie...
I muszą sami uzgodnić między sobą, kto zostaje.
W ramach konsensusu społecznego.
Nie, bo ja Okej, to teraz...
Chodzi generalnie o tych interesariuszy, jak się to brzydko mówi, którzy mogą się zgłaszać sami bez jakby, no czyli pomijamy radnych, pomijamy sołtysów, czy tam przedstawicieli
W danej grupie.
Czy pracowników urzędu.
sołectwa, no czy pracowników urzędu. Więc tam się może zgłosić dużo osób, no i jakoś trzeba ich wybrać.
To można dodać taki zapis, że żeby jakby żebyśmy mieli kierunkowo, w przypadku zgłoszenia się większej ilości chętnych do członkostwa w danej grupie wymienionej, w każdej z grup.
Komitet podejmuje decyzję w drodze konsensusu. Uczestnictwo w komitecie ma charakter społeczny.
Za udział w posiedzeniach i pracach komitetu nie przysługuje wynagrodzenie, dieta ani rekompensata za utracone zarobki. Obsługę komitetu zapewnia komórka urzędu wskazana przez burmistrza miasta i ta komórka zajmuje się sporządzaniem protokołu z posiedzenia komitetu, więc odciąża członków, zawiadamianiem członków oraz innych zaproszonych osób o terminie i tematyce posiedzenia, przygotowaniem materiałów na posiedzenie, archiwizacją dokumentów. To bardzo ułatwia i zmniejsza tak jakby pracę samym członkom komitetu.
Ostatnia linijka tego punktu. Co będzie, jak ktoś będzie niezadowolony i nie podpisze, bo uważam, że wszyscy obecni to jest tak. Jeżeli któryś z nich nie podpisze, bo będzie niezadowolony, to co wtedy? Nieważny jest ten protokół?
Sporządza się protokół, który podpisują obecni. Wyszedł, nie podpisał i zamyka na sprawę, nie, że
To
Nie podpisał, to go nie ma.
Znaczy, no ja tak sugeruję, żeby to przemyśleć, panie burmistrzu.
W tej chwili trzeba by było, proszę Państwa, trzeba by było tak bardzo, no jak wchodzimy w to, to trzeba by było wejść w całość i teraz no, rozpisać, jak te wybory no, mają no, przestrzegać.
Nie, to jest racja, bo to by powstał problem prawny.
Załączoną listą obecności.
To nie musi być ze strony Urzędu Gminy. Protokolant, no nie, bo nie wiadomo, czy to będzie.
Nie, zwołuje burmistrz na pierwsze spotkanie i protokolant urzędu.
Który podpisuje protokolant.
No, Protokolant i tyle.
Nie musi.
I dołączona jest lista obecności.
Podpisuje.
To jest tak, no, czy to ma polegać no, na tym, że ten no, komitet no, dostaje, jest zatwierdzony no, ten no, plan no, rewitalizacji, jest jakaś tam no, powiedzmy no, oferta, jakaś pula, i mówi tak, nie, nie, to teraz panowie no, głosujemy, te pieniądze idą na przykład na Jaśkowice, nie wiem, albo na Wolę, albo na Polankę i po prostu, no czy tak to ma być? Czy to jest tylko no po prostu zespół no, ludzi doradczy, który analizuje no, pewne no, rzeczy.
No, ten dokument, jeśli się udało pozyskać środki, no to on musi być wdrażany, musi być realizowany. W związku z tym to też jest tak, że to jest takie miejsce, gdzie możemy od czasu do czasu podyskutować, tak, co się udało zrobić, co żeśmy nie zrobili, dlaczego te działania żeśmy podjęli i co one dały, i czy w związku tego typu działania kontynuować, czy być może trzeba zmienić. Myślę, że to też jest faktycznie w pewnym sensie takie forum, gdzie wcześniej czy później dojdzie do takiej dyskusji, że jest jakiś konkurs, jest jakaś pula pieniędzy i co wybrać. No to kogo de facto burmistrz może zapytać? Może albo autorytarnie powiedzieć, robimy tu i tu, albo może sięgnąć do opinii właśnie takiego komitetu.
Każda ta społeczność, mówimy tu teraz o wsiach, no nie ma siły, jeżeli to będzie gospodarz danej wsi, że nie będzie w jakiś sposób próbował lobbować danego obiektu w swojej miejscowości.
swojego
Bo jeżeli tego nie zrobi, a będzie zamierzał Dalej przewodzi tej wiosce, to go już nie ma. Bo taka jest prawda. Zarzucą mu, że a dlaczego tak, a dlaczego nie lobbował, dlaczego nie prosił, dlaczego nie wspierał. I tu będzie ciężkie zadanie dla burmistrza. Ja sobie nie wyobrażam, żeby ten komitet mógł być doradcą przy podziale pieniędzy, bo nie chciałbym, żeby to było.
To jeżeli zaczniemy myśleć właśnie w kategorii całej gminy i w kategorii problemów do rozwiązania, a wtórnie myśleć o tym, gdzie te problemy będziemy rozwiązywać, prawda, to wtedy pojawią się projekty, które nie są jednosołeckie, że tak powiem, tylko one muszą być realizowane w kilku sołectwach. I każdy będzie miał gwarancję, że jeżeli ten projekt zaczynamy realizować, to go po pierwsze musimy skończyć, a po drugie, że jeżeli zaczniemy od tego sołectwa, to za chwilę ja będę w moim sołectwie miał dalszy ciąg tego samego projektu realizowany, kontynuację, tak? Albo w ogóle one będą pojawiały się równocześnie, bo taka będzie ich konstrukcja, że one będą musiały równocześnie. I im więcej takich wspólnych projektów będzie wymyślonych, tym mniej będzie tego typu problemów. Bo te problemy zrodzą się wtedy, jeżeli wygenerowane zostaną projekty bardzo lokalne, punktowe. I moim zdaniem to nie będą projekty systemowe, to nie będą projekty, które rozwiążą problem.